Jest. Dzień dobry, Michał Dudkowski. Słuchajcie, nadszedł ten dzień. Idę do szpitala. Bye, bye.
Bye.
Bye. Oj, tata go to hospital. O.
Come on, let's go now.
Papa Mati, chodź tu. Chodź do taty. Bo nie będzie mnie parę dni.
Tata will go now, Mando.
Nie wiem, kiedy wracam. Mm.
Kiedy ty wracasz?
Nie wiem. Za parę dni. Minimum dwa dni.
A, a, a wiesz, a, a wiesz kiedy ja wracam do przedszkola do domu?
Może we wtorek. Jutro rano idziesz do przedszkola. Papa!
Tak, a mam kiedy ja, ja, ja idę do domu, do, do przedszkola, dla kiedy, że, że ja idę.
Nikt mnie nie zawiezie do przedszkola. Dobra, później wam powiem, bo muszę lecieć za czterdzieści pięć minut, muszę być w szpitalu, mam godzinę piętnaście drogi. Słuchajcie, udało mi się już wyjechać z domu. Ale oczywiście wszystko na wariackich papierach, bo zapomniałem tego, bo zapomniałem tego, ładowarka, coś tam. Nie wiem, jak długo będę w szpitalu, mam siedemdziesiąt pięć kilometrów do szpitala, myślałem, że to przejadę w godzinę maksymalnie, a pokazuje mi godzinę piętnaście. Eee, jak zwykle, nie wiem jak wy, ale jak no parę razy jeździłem do szpitala, raz ze złamaną nogą, raz na jakiś zabieg tutaj, przegrody, coś tam. Zawsze jeżdżę sam do szpitala i zawsze z niego sam wyjeżdżam. Nikt mnie nie wozi. Co prawda lekarze mi zawsze zabraniają, mówią, że nie wolno, po narkozie, po jakimś czymś tam. No i też mam jedną nauczkę, że raz jak pojechałem do Grucy, takiego największego szpitala w Otwocku, odnośnie jednego z najlepszych odnośnie złamań chyba poza Zakopanym, e, wsadzili mi w gips, no i wróciłem do domu. Sam samochodem. Na nieszczęście miałem skrzynię manualną i na nieszczęście ktoś bardzo wolno jechał przede mną. I jak nacisnąłem na hamulec, to tylko słyszałem takie pyk! I już wiedziałem. Nastawiona kość dopiero co uciekła. Na wizycie kontrolnej po paru dniach uznali, że trzeba mi śrubę wkręcić. No takie, tak to jest. Jak się nie ma w głowie, to trzeba mieć, nie wiem. W kieszeni zawsze się mówiło, ale tutaj to chyba w życiu. Eee, no dobra, no sprawa wygląda następująco. Jadę na ten zabieg, operację. Będę pod narkozą pełną. Dzisiaj jest niedziela. Ma, miałem się stawić w szpitalu za dwadzieścia parę minut, a będę dopiero za godzinę. Eee, dzień wcześniej w niedzielę, a w, jutro mam zabieg. Pewnie dlatego, żeby, nie wiem, żebym był nic nie jadł wcześniej, czy coś, jeszcze dodatkowe badania muszą zrobić. E, ogólnie też jestem w szoku, bo bardzo dużo badań trzeba było zrobić, znaczy bardzo dużo. No. E, sporo krwi mi pobierali, o tak. Chyba ze pięć probówek tak naprawdę. A to grupa krwi potwierdzona, a to mocz, morfologia, gronkowiec z nosa i jeszcze tam parę, parę innych, sód, potas, coś tam, coś tam. Plus jest taki tego badania, że przynajmniej wiem, że jestem zdrowy jak ryba. Tych badań wszystkich. Rentgen, E K G, no wszystko tam ten. I jeszcze znając życie, w szpitalu zrobią mi to samo.
Eee, nie wiem na ile, na jak długo idę. Normalnie taki zabieg, z tego co słyszałem, no to jeden dzień się leży, albo tego samego dnia nawet niektórzy wychodzą. Eee, ale mi nic nie powiedzieli, więc jadę, wziąłem rzeczy na zmianę na trzy dni. Eee, pożegnałem się z Jerlin dziećmi i za trzy dni pewnie wrócę. Będę nagrywał dalej ze szpitala, więc powiem wam co i jak z tym moim łokciem, bo też jestem bardzo ciekawy. Wiem, że nienawidzę mieć narkozy. Dlaczego? Dlatego, że miałem narkozę dwa albo trzy razy, chyba dwa razy w życiu. Pierwszą jak miałem wyrostek wycinany, drugie jak miałem robione zatoki. Eee, I za każdym razem słyszałem, co mówi lekarz do pielęgniarek na sali operacy-, operacyjnej. Wierzcie mi, że to jest przykre bardzo, e, i bardzo stresujące w momencie, kiedy lekarz się kłóci z pielęgniarką, że nie może zatrzymać krwawienia, a ty to słyszysz, ale nie możesz się ruszyć ani otworzyć oczu. Podobno pięć procent ma ludzi, tak? Napiszcie w komentarzu, czy też tak macie, jeśli byliście pod narkozą, czy pamiętacie. Ja wyrostek miałem, jak miałem dziesięć albo jedenaście lat, czyli po trzydzieści lat temu i do tej pory pamiętam. Pamiętam, jak robili mi zastrzyk, pamiętam i, i też wtedy pierwszy raz sobie mówiłem, co jest? Jakie dziwne uczucie. Słyszę, że coś się dzieje niedobrego, prawda? A nie mogę otworzyć ro-, oczu, nie mogę, no to jakby był sen, tylko że czujesz się, jakbyś nie spał, tylko po prostu był związany i miał zaklejone oczy. To jest takie uczucie. <laughs> Eee, no i potem zasypiasz. Pra-, pra-, prawdopodobnie anestezjolog widzi to na mo-, monitorze, się zaczyna stresować czy coś i daje ci trochę większą dawkę. Ale też miałem taką sytuację, jak miałem, e, kre-, ko-, wkręcaną śrubę do kości, że miałem od pasa w dół. Przy moim krzywym kręgosłupie to się nie mogli wkuć, w końcu dopiero na boku się wkuli. E, I też była taka sytuacja, że w trakcie operacji nie, nie mogłem oddychać. Do tego stopnia, że prawie nie mogłem nic powiedzieć. Dopiero anestezjolog spojrzał i tam chyba dał mniejszą dawkę, yy, leku. No to jest naprawdę trudna praca, prawda? I można powiedzieć niebezpieczne takie rzeczy są. Zawsze jest jakiś procent szans, że coś się stanie. Muszę chyba tą kamerę w innym miejscu zamontować, bo widzicie cały czas lusterko. Tak naprawdę. A to mnie trochę denerwuje. No ale nic. <clears throat> Trzeba zrobić, bo mówię, od roku się z tym bardzo długo buja. Na pewno wszystko się zaczęło w dwa tysiące osiemnastym roku, czyli sześć lat temu. E, ale ten łokieć tenisisty najbardziej mi doskwiera i zaczniemy od tego, a potem zobaczymy co dalej.
Potem czeka mnie rehabilitacja. Pewnie w kolejnych odcinkach też wam powiem e, odnośnie mojej suplementacji po zabiegu, żeby szy- przyjść szybko do zdrowia, bo zostało mi kilka tygodni tylko do wyjazdu na Madagaskar, gdzie będziemy trenować. Więc napięty grafik się zaczyna. Przez kolejne pół roku. Widzimy się pod szpitalem, chyba że coś jeszcze mi przyjdzie do głowy. A i nie zapomnijcie oczywiście, bardzo będzie mi miło, jak zostawicie łapkę w górę, komentarz i co ważniejsze, udostępnijcie na swoich social media, czy to jest Instagram, czy to jest Facebook, czy to jest, yy, nie wiem, tam inne social media, aby moje filmy miały większy zasięg. Będę bardzo za to wam wdzięczny. Dziękuję z tej strony. A dobra, słuchajcie, zapomniałem wam powiedzieć. Mówiłem o dwóch operacjach, prawda? <clears throat> Jedna miała być na oczy. Na razie się na nią nie zdecydowałem, dlatego że jak przyszedłem do okulisty, on mnie namówił na operację, ale też dał mi maść. Okazało się, że przez to te moje złe widzenie było przez zakażenie oka. Jakieś tam drobne, ale mi bardzo przeszkadzało. I po tej maści no mija już, nie wiem, ponad dwa tygodnie. Jest y, wszystko dobrze. Eee, poza tym ja, żeby operację mieć, to muszę nosić okulary, a naprawdę ich nie lubię nosić. Powiedzieli mi, że przed operacją trzeba pójść na konsultację, żeby zbadać ten wzrok, czy nadaje się do operacji, ale muszę nosić okulary. A jako że ja nie lubię, próbowałem nosić, nosiłem je przez, nie wiem, powiedzmy trzy cztery dni, to aż mi się rany tutaj zrobiły. Więc na razie się wstrzymuję z tą operacją. Może jak wrócę z Filipin, albo coś się jeszcze innego wydarzy. Oby nie odpukać. Dojechałem do szpitala. Trochę spóźniony, jakieś czterdzieści minut docelowo. I zaraz w tym szpitalu tutaj się położę. Jest to szpital specjalistyczny w Ciechanowie. Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze, bo dzwoniłem do znajomej, która tutaj mieszka i powiedziała mi, oby mnie nie operował jeden z lekarzy, bo, bo może być słabo. Coś ciemno tutaj widzę. O, mają nawet plakietkę Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wejście. Wszedłem głównym wejściem, ale wysłali mnie na S O R. Tam podobno jest rejestracja. Hmm. Dawno nie byłem w szpitalu. Nie wiem, czy można kręcić w szpitalu, czy nie.
Słuchajcie, jestem w łazience. Kazali mi się przebrać w łazience. A ja nie wiem, gdzie mam ubranie. Słuchajcie, za... przyjęli mnie do szpitala. Koszulkę sobie mogę zostawić. Tylko nie wiem, co z butami. I klapki mam na samym dole plecaka. To jest najgorsze, co może być. Czemu ja je położyłem na sam dół? Dostałem dokumentację, zarejestrowałem się, idę na oddział. No, wszystko zajęło około piętnastu do dwudziestu minut. Taki, wiecie, trochę inaczej niż w prywatnych szpitalach. Nawet inaczej niż w Warszawie. Teraz szukam windy. Piąte piętro. Oddział ortopedyczny jest. Mamy windy. I jedziemy sobie. No, musiałem wyjść z pokoju. Już jestem, jestem parę godzin po operacji, powiem wam. Eee, operacja się chyba udała. Jutro wychodzę. Nie chciałem nagrywać, bo cały czas jest parę osób. Jedna osoba jest na rzepkę, inna osoba straciła dwa palce, więc ogólnie ciężkie przypadki. Sama operacja, zobaczcie sobie tutaj, trwała godzinę, półtorej. Byłem pod pełną narkozą. Eee, po operacji bolało strasznie, dali mi środki przeciwbólowe. Teraz już nie boli. I sobie tak spaceruję po, po, po szpitalu. Jutro wam coś powiem więcej, bo ogólnie to jestem bardzo głodny. dwadzieścia cztery godziny nie jadłem od kolacji do kolacji. A ta kolacja tutaj, to wiecie, taka zdrowa kolacja. Cztery kanapeczki, pomidorek i trzy plasterki szynki. Ale nie ma co narzekać. Miła obsługa bardzo i na sali operacyjnej, i na oddziale, więc jestem bardzo zadowolony. Dziękuję szpitalowi, obsłudze ze szpitala w Ciechanowie. Co do ręki, no to mam nadzieję, że w pięć tygodni się zagoi i, i wrócimy do normalnych treningów. O tym jeszcze będę mówił w następnym odcinku. A, a tak to jutro, jak przepytam doktora wszystko, to wam też powiem. Ja próbuję usnąć, bo mamy godzinę ósmą, ale w nocy strasznie mi się ciężko spało. Praktycznie nie mogłem zasnąć, co chwilę się budziłem. I dzisiaj cały dzień przespałem po tej operacji, bo operację miałem rano o dziewiątej i później wybudzenie z narkozy, sen, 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 sen.
Ale obcięli te, spiłowali te osteofity, przyczepili z powrotem wszystko, zaszyli i mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. Trzymajcie kciuki. Widzimy się dla mnie rano, a dla Was za chwilę. Powiem Wam dalej co i jak. Cały czas czuję ból gardła po intubacji i te dwadzieścia cztery czterdzieści osiem godzin zaraz będzie tak naprawdę. Jak jestem w szpitalu, to daje mi takie wyciszenie. Normalnie taki, można powiedzieć, reset. Bardzo od dłuższego czasu nie, nie robiłem nic przez taki długi czas. Słuchajcie, po trzech dniach w szpitalu doczekałem się pierwszego obiadu. Co my tu mamy dobrego? Takie coś i zupka. Brakuje tylko soli i pieprzu. Ale przeżyjemy. Jestem głodny. A jak człowiek głodny, to zje wszystko. O kurde. Z jedzeniem lewą ręką jest problem. Dziękuję, bardzo dobre. Dobra, dziękuję. Miło było poznać. Wracajcie szybko do, zdro- do tego.
Również miło było poznać. Słuchaj, wszystkiego dobrego. To najważniejsze.
Dziękuję, dziękuję. Wzajemnie.
Żeby się dobrze goiło.
Tak pójdę sobie tam usiąść, przecież mnie nie wypuszczą. <laughs> Musiałem łóżko, słuchajcie, zwolnić. Czekam nadal od pana doktora na wypis. A. Dobra, później wam nagram coś, bo tak nieładnie chyba w szpitalu nagrywać, co?
Po trzech dniach pobytu w szpitalu zostałem wypisany, słuchajcie. Za parking kazał mi automat zapłacić sto dziewięćdziesiąt siedem złotych, ale skasowałem to i powiedziałem, że zgubiłem bilet, zapłaciłem tylko pięćdziesiąt. <laughs> Słuchajcie, ręka boli, za czternaście dni mam zdjęcie szwów i zaraz wam powiem co i jak, jak doczytam się tego już w domu, dobra? Wracam, bo Jerly na mnie czeka. Papa Ciechanów, szpital. Trzeba ciężko operować trochę jedną ręką. Dotarłem do domu. Nikogo nie ma, bo Jerlin poszła po matę do przedszkola. O. Powiem wam, że bolesna jest jazda samochodem dwadzieścia sześć godzin po operacji. Nie spodziewałem się tak. Ale jak już jesteśmy, to chciałbym odpowiedzieć, co jest tutaj w mojej karcie informacyjnej. Lecze, leczenie. Usu-, usunięcie osteofitów z okolic nakłycia bocznego kości ramiennej lewej, plastyka przyczepu początkowego ścięgien, prostowników z użyciem dwóch kotwic Jager-Knott. Muszę sobie zobaczyć, co to jest dokładnie. Za czternaście dni zdjęcie szwów i za sześć tygodni, jak będę na Madagaskarze, ten przegląd. Chyba na Madagaskarze będę musiał pójść. Ja do tego sobie jeszcze zakupiłem o, peptydki B P C sto pięćdziesiąt siedem i T B pięćdziesiąt, które będę sobie codziennie wstrzykiwał rano i wieczorem. Do tego mam Krypto Cyklotriforte i Skudaxa. Nie wiem, co to. Tutaj. No taki cała ta. Mamy pięć tygodni rekonwalescencji, żeby dojść w stu procentach do zdrowia. W tym czasie praktycznie zero siłowni, prawdopodobnie tylko zostanie mi jakieś bieganie, jazda na rowerze. I to też nie wiem do końca, jak to będzie. Eee, więc tak to wygląda. Ja się zabieram tutaj za podawanie sobie leków, a Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie kciuki, żeby ręka była zdrowa i żeby wszystko było dobrze, bo to dopiero się okaże za parę tygodni, tak naprawdę za jakieś trzy cztery tygodnie, czy wszystko tam dobrze poskładali. Ja jestem dobrej myśli. Naprawdę mówię tak, bo cały czas to boli. <laughs> Dopiero co wysiadłem z samochodu. No ale muszę to zapodać i się tego trzymać i nie przeciążać ręki. Dziękuję za oglądanie. Łapka w górę, komentarz taktyczny i udostępnijcie dalej na swoich social media, abyśmy mieli więcej motywacji z Jerlin do tworzenia polskich blogów, prawda? Trzymajcie się.